Siemaneczko, tu Wakoc i nagramy dziesięć wymyślonych tekstów, jak zgasić nauczyciela. Wiem, że czcionka nie polska, ale dobra, nic się nie dzieje. I dodam do tego, że nie wiem jak, jakim cudem dobiliście czterysta lajków. Jakim cudem i do tego szesnaście tysięcy wyświetleń. Aktualnie jak ja to, jak ja patrzę na to, tutaj będziecie mieli screenshota. Dobijcie dwieście lajków, postarajcie się. Będę zadowolony wtedy. No i widzimy się już na odcinku. Dlaczego zapomniałeś zadania domowego? Bo na przerwie jadłem kanapkę i nie zdążyłem. Dlaczego lektury nie przeczytałeś? Nie zdążyłem przeczytać, jak robiłem kupę. Widzę, że kolejny raz zadanie spisane. Ponieważ byłem w pracy. Dlaczego na lekcji nie uważasz? Bo się zakochałem. Dostajesz jedynkę, a pani dwójkę. Co się dzieje? Wiatr się chwieje, kij się chwieje. Dlaczego na lekcji nie piszesz? Ponieważ pan jest wariatem i się musi pytać, czemu nie pisze. Masz zagrożenie, co chcesz z tym zrobić? Kupić ocenę. Dlaczego zapomniałeś ćwiczeń kolejny raz? A po co mi ćwiczenia? Mi niepotrzebne. Proszę pani, ja nie mam z- zadania domowego. Dlaczego? Bo nie było mnie w szkole. A zapytać kogoś o zadanie nie miałeś? Nie, bo nie mam kolegów i koleżanek.